Tornistry pełne uśmiechu trafią do ponad trzystu dzieci z terenu diecezji sandomierskiej. Wyprawki szkolne dla dzieci z dwudziestu szkół przygotowała sandomierska Caritas. W przygotowania tornistrów wypełnionych niezbędnymi szkolnymi artykułami włączył się biskup Krzysztof Nitkiewicz, który przypomniał, że akcja jest organizowana przez sandomierską Caritas już po raz kolejny.
Teraz na szczęście młodzież może spotkać się w szkole z rówieśnikami, z nauczycielami i oczywiście y, potrzebują przyborów do nauki w szkole, więc y, mamy już jeden wystarczający stres i chcemy ulżyć doli, szczególnie tym, których może nie na wszystko stać. Stąd y, troska Kościoła o y, dzieci, o młodzież i pomagamy tak, jak potrafimy. To, to nie jest tylko nasza ofiara Caritasu czy, czy diecezji. Diecezja Caritas to są ludzie. A więc te plecaki, można powiedzieć, zostały ufundowane przez wspólnoty parafialne, przez rodziców jednych dzieci dla drugich dzieci. I myślę, że w ten sposób jesteśmy ze sobą razem.
Ksiądz Bogusław Pitucha, dyrektor Caritas diecezji sandomierskiej, podkreślił natomiast, że w przygotowanie tornistrów włączyli się dyrektorzy szkół oraz proboszczowie, którzy najlepiej znają potrzeby swoich podopiecznych. Jak dodał, przygotowane dla uczniów tornistry odpowiadają potrzebom każdej z klas.
Taka cała wyprawka szkolna to jest koszt stu dwudziestu złotych, przy czym parafia dofinansowuje pięćdziesiąt złotych, a Caritas Diecezji Sandomierskiej w ramach pozyskanych środków finansowych z jednego procenta siedemdziesiąt złotych. I dzięki temu mogliśmy przygotować te wyprawki szkolne stosownie do potrzeb, y, od-, odnośnie oddziałów, czy to będzie klasa, y, zerówka, czy będzie klasa pierwsza i później wiadomo, że każda klasa ma swoje p-, p-, potrzeby i wszystkie te wyprawki są dostosowane do wieku i do klasy potrzeby dziecka. Jest przygotowanych trzysta pięć plecaków. Tu chciałbym właśnie przypomnieć, że y, parafie otrzymały zaproszenie do włączenia się do tej akcji, bo parafie, szkoły, nauczyciele, dyrektorzy szkół najlepiej znają swoje środowiska, najbardziej znają osoby potrzebujące i przy zgłoszeniu mogliśmy wtedy już określić ilość tych plecaków, ilość dzieci. Jest trzysta pięć plecaków, jest to, y, dwadzieścia, dwadzieścia parafii i dwadzieścia szkół właśnie, które zgłosiły się do tej akcji.
Tornistry pełne uśmiechu trafią do dzieci podczas religijnego koncertu Jednego Serca, Jednego Ducha, który odbędzie się piętnastego sierpnia w Stalowej Woli. Dla telewizji S T V Katarzyna Kaszluga.